Halo, halo widzowie, dzisiaj niespotykana rzecz, draft na dwa pady, dwa versus dwa i ze mną jest Rokcia, witam serdecznie, siemano, siemano.
Dzień dobry, cześć, to ja, hej.
I zagramy na niesamowite duo, jakim jest xflash i Alvin, siemano.
Cześć!
Cześć. No,
Nie no, nie jest, nie jest źle, naprawdę nie jest źle.
no jak nie, no, no dobrze też nie, dobrze.
Nie, jest, naprawdę jest w porządku.
No, my mamy, powiem wam szczerze, mamy bardzo dobrze, nie?
U nas jest giga dobrze, no.
No, jest giga dobrze.
A pierdzie.
Nie mamy żadnej trójki.
Nie ma, o, to, to jest kłamstwo, to jest, nie można nie mieć trójki, nie można nie mieć trójki, to jest kłamstwo, od razu wiadomo.
Aha, no to...
No dobra, to zacznijcie, możecie nam wybrać.
Dobra, to...
Co myślisz?
Ja się, ja się znam na wybieraniu draftów, znaczy na wybieraniu formacji.
No dawaj.
Ja mi się wydaje, że oni mają trójkę, o, a patrz, nie mają trójki, ja nie powiedziałem, że nie mają piątki.
Mi się wydaje, że na czwórce mam gówno. Klaudia, co macie na dwójce?
No i super formacja właśnie, taką, którą najwięcej gramy.
A, czyli wy nie macie żadnego syfu?
Nie, mamy same czwórki.
Nie, mamy same dobre.
Może piątkę bym wjechał?
No, weźmiemy piątkę.
Piątkę weźcie.
Piątkę ostatecznie?
Bez, bez zmian, bez zmian.
To ile macie trójek?
Żadnej. Będziemy raz szczerzy.
Mhm.
Powiem wam, gdzie mamy trójkę, okej?
Mhm, no mów.
O Jezu, ja się boję, że jak ja to powiem, to one to wezmą. Nie wezmą tego?
Nie, nie.
No dobra, no... No dobra, na czwórce mamy trójkę.
Na czwórce macie trójkę.
Tak.
To co, wy, to co,
Nie wezmą tej czwórki, nie ma szans.
Wiem, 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 wiem.
jedynkę? To co jedynkę byście wzięli chyba?
No, możemy wziąć jedynkę, czemu nie?
Jedynka jest bardzo spoko, więc możemy na spokojnie wziąć.
Możemy wziąć. No, Roxana.
Nie, bo oni dają nam piątkę, ja bym dała jedynkę, ostatecznie ta jedynka.
Roxana. Okej, ale powiem wam tak, że no ja bym
Jedynka, no.
Tak, tak.
Ostatecznie.
na, was, na waszym miejscu bym raz chociaż zmienił, nie? Tak tylko powiem raz, nie?
<laughs> Nie, no już zmieniłyśmy przecież.
Jak zmieniłyście?
No, z czwórki waszej.
Ale za bardzo walczą, mi się wydaje, że ta jedynka
Bo zmienią.
Ta, no,
Ale i tak
musi oddać,
jedynka na
już nie zmienią.
nie?
W sensie, dla nas to jest zajebiście, ale one mogą ciągle zmienić, więc no spoko.
pewno odda.
No możemy wziąć tę jedynkę.
Nie, no weźcie sobie jedynkę, serio.
Nagrywamy jeszcze raz? Kapitanowie no pewnie też macie tak, takich bardziej wrześniowych chyba, nie? To szybka piątka i do spania?
Szybka piątka, no.
No.
Wzi- wzięłaś już?
No nie.
No to nie, nie bierzecie tej piątki, dwójkę weźcie.
Dwójkę?
Tak, tak.
Dobra.
No słucham.
<laughs>
No dobra. Chyba ta piątka mogła być lepszą, no ale
No dobra, to wzięliśmy. A wy sobie weźcie...
Daj mi jedynkę znowu.
Ej, no jedynka?
No.
No, dobra, to jedynkę sobie weźcie.
O ja, o Boże.
My miałyśmy najlepszą na jedynce, więc nie ma szans, że oni też.
<laughs> Jakby, jak, jak, będziesz, jak będziesz montować, serio, jak będziesz montować, zobaczysz, ale możesz, jasne, możesz wziąć tę jedynkę.
<laughs> Ostateczna jedynka.
Tak, ostatecznie. Okej, no coś tu mamy, coś tu mamy, no.
Nice. No.
Tutaj już lepiej trochę dało.
Jezus Maria! Elimi elimination, elimination.
To co, eliminacja jakieś?
El o, eliminację?
Możemy zrobić, no.
Zróbmy eliminację, no.
I każdy po jednej, każdy po jednej. Ale idealnie.
Dobra.
Dobra, każdy po jednej.
No.
Tak.
O nie, wybrałem!
Ty kurwa idioto. Najgorszą opcję wziął, Kulita mieliśmy! Izole! Co za kretyn!
Ej, bo chciałem... Musisz trzymać pada. Ja już nie ufam sobie, ja musisz trzymać pada.
No to my...
Czyli my też możemy same sobie wybrać.
Czyli my możemy same sobie wybrać?
Nie, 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 my, my nie gramy, my nie gramy, dostaliśmy kanu, nie gramy tym kanu, to jest najgorsza opcja, mieliśmy...
On jest zajebisty.
Nie obchodzi mnie, nie możemy grać tym kanu, bo oszukaliśmy.
On jest zajebisty.
Weźcie sobie numer, co, jaki numer?
No to zróbcie nam eliminację takie, wiecie, w jedną stronę tylko, po jednej karcie.
Okej, dobra. To, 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 to pierwszy eliminuję kartę.
Yy, trzy.
Okej.
Pięć.
Okej.
Cztery.
I co, jeden i dwa zostało? Ja no myślę, że ja wyeliminuję jedynkę. Ja wyeliminuję dwójkę. <laughs> Bierzecie jeden.
Czyli bierzemy jeden.
Tak, bierzecie jeden.
Czwórkę sobie weźcie.
Ej, to samo chciałam powiedzieć, no to weźcie sobie czwórkę.
Czwórka, nie?
A to jak wywnioskował, jak wywnioskowałyście? W...
Wywnioskowałyście się mówi.
Bo u nas na czwórce jest najgorsza karta.
No u nas też.
No dlatego wam weź, weźcie sobie czwórkę.
Czyli brać czwórkę.
Nie, tragedia tam jest, na bank jest tragedia, nie?
No na bank jest tragedia. No u nas też jest tragedia na czwórce, więc ewidentnie, nie?
No.
U nich nie jest
No to
Nie, nie, nie
tragedia na czwórce.
To czwórka za czwórkę?
jest tragedia.
czwórka za czwórkę?
Yy, możemy wam wziąć dwie karty, jak wy nam weźmiecie dwie karty. W dupę teraz mam, bierzcie jeden.
Jeden to jest ikona jak coś.
No, na pewno. Bierzemy im jeden?
Mam nadzieję, że jeden. Nie no, bierz, weź ikonę, śmiało, śmiało.
Czyli, czyli co ikona, tak?
Mhm.
Dobra.
Dzięki.
Dzięki.
Księżniczki złote, żartowałem. Weźcie nam dwie karty.
Eee, idziemy w te dwie karty?
Dobra, co?
No ale przecież my im damy dwie, oni nam nie dadzą dwóch, stara, nie ma szans przecież.
No to wy zacznijcie, dajcie nam dwie, to później my wam damy dwie.
Aha, czyli wy nam wzięliście gówno i jeszcze my teraz mamy wam wziąć dwie karty, tak?
Ale one potem nam dadzą dwie. Teraz nam dadzą dwie po prostu. Musimy najpierw my wybrać, nie?
No tak, no. Tylko wy zacznijcie.
To co im bierzemy? Mi się wydaje, że na jedynce mają syf.
Myślę, że jeden i pięć.
Jeden i pięć?
Tak.
Dobra. No to bierzemy.
Dzięki. <clears throat>
<clears throat> A wy sobie weźcie...
I teraz ciekawe, czy zrobili tak, bo też by chcieli jeden i pięć.
Czy właśnie nie?
Albo że właśnie nie.
Czy właśnie nie? To może zróbmy pół na pół.
Jedną, jedną daj mi, chociaż tak to...
Dajmy im pięć. I ty weź powiedz drugą liczbę.
Cztery.
To pięć i cztery.
Zmienione na?
<laughs> No nie no, ostatecznie.
Zmienione na... Lepiej, żebyście to zmieniły dla waszego dobra, nie?
No, serio, to jest
I mówimy to po raz ostatni.
Ja nie wiem, już nie.
I mówimy to po raz ostatni.
śmiertelnie poważnie. Zero, zero ironii w tym momencie, serio.
<laughs> Hulitizola.
Możemy sobie wybrać między Hulitem i Zolą, ale możecie jeszcze zmienić generalnie, nie?
Tak? Nie, to zostawcie pięć i cztery.
Yy, gówno.
O, skip.
Cztery złote karty i jedna ikona.
No to dwie, dwójkę sobie weźcie.
Skip.
No to dwójkę sobie weźcie.
Dobra.
Wow! Fuh.
O Jezus, dobra.
Wow! <laughs>
Naprawdę zastanówcie się nad, zastanówcie się nad wyborem.
Przekonało to, wow.
Wszyscy są równi.
Nie no, nie bierzcie czwórki ani piątki, tak szczerze.
Mm.
Teraz chyba powiedziała prawdę, mi się wydaje. Bo to by był zbyt niesamowity zbieg okoliczności, że on akurat pięć i cztery było. Się wydaje...
To czwórkę. Ja bym wziął czwórkę.
Czwóreczkę weźcie.
No.
To jest najwyższy overall tutaj.
No na pewno.
No to jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Proszę, proszę wziąć.
Pięć numerów, znowu macie numery?
Tak.
No, masakra.
No to wybierz, stara.
No do pierwszego brzegu bierzcie jedynkę.
Wow.
No to nie jest pierwszy z brzegu.
Nie.
Nie, znowu skip.
C L S mają na bank.
Mamy znowu, mamy czterech non-rarów i jednego świecącego, co ma dziewięćdziesiąt pięć tempa.
Okej.
Więc to jest skip znowu, nie? Więc nie musimy przedłużać.
No to czwórkę.
Czwórkę. No, nie przedłużamy tego, nie? Haha, i patrz, zaraz zmienię.
Nie, no weźcie jedynkę jednak.
Aha, i nie to, a nie chcecie tej czwórki jednak?
Nie, ostatecznie jedynkę.
Na pewno nie piątkę?
To weź czwórkę jednak.
Jezu, Olaf.
No Boże, i akurat czwórkę, nie!
<laughs> Czemu? No czemu?
Czyli czwórkę, tak?
Czwórka jest dobra, no.
<laughs>
Ja bym trójkę dała.
Trójkę? No dobra, tutaj przełożona mówi, że trójkę jednak.
Uuu, oj, powiem ci, że zmieniacie z gówna na gołta na najlepszy wybór. <laughs>
<clears throat> To co? To trójkę, no.
To co bierzecie, ale mnie musicie tak, podać numer i ostatecznie i bierzemy.
No to trzy ostatecznie.
Było naprawdę było fenomenalny występ, naprawdę. Cudowne to było. Jestem pod wrażeniem. No tutaj nie ma słabych wyborów.
No dobra, tutaj nie ma...
To już mamy naprawdę... Co, weź, co nie weźmiecie, jesteśmy wygrani. A może byśmy eliminację teraz zrobili, o.
No to trójka.
Nie wiem, może, może dwójkę?
No, dwójkę.
Jedynka, nie?
Mhm.
Jeden.
Pięknie.
Aha, eliminujemy cztery.
No.
Pięć.
Okej, czyli bierzemy pięć.
Bierzemy pięć. No i widzisz?
No.
Nice, nice.
No ale widzisz, to...
No ale to już nawet nie chodzi o to, tylko o to!
Ale słuchaj.
<laughs> Co jest?
No dobra, tu, tu patrz co będzie. Okej, przepraszam.
Okej.
Robimy wam eliminację może.
Śmiało.
Takie w jedną stronę, co?
Dobra, stara, dawaj pierwsza lepiej.
Pamiętajcie, żeby wyeliminować piątkę. No dla własnego dobra, tak.
No to nie weźcie. Dobra, no to piątkę eliminuję.
Yy, czwórkę.
Jedynkę.
No i dwójkę.
To bierzcie trzy.
Bierzemy trójkę.
Tak.
Tak.
Mm, to co, u was jedynkę bym wziął, no.
Jedynka może? No.
Ostatecznie?
Ta, nie ma co zmieniać.
A zmienione, no.
No na pewno.
Nie, na rezerwach możemy pozmieniać, teraz już myślę, że nie ma co jeszcze.
O, o, dobra.
Oj, oj, oj.
No to jest ciekawie już, tak? A macie coś ciekawego?
Jest niebiesko, jest różowo.
Uuu. Ale na trójce chyba nie jest różowo ani niebiesko, co?
Nie, no to...
Oj, na trójce nie.
Jest fatalnie na trójce.
Co myślisz, stara? Jaki byś dała numer?
Ja, a co myślicie o czwórce swojej?
Fajna. No.
Tak?
Grywalna karta bardzo, uważam.
Mhm. Dużo playstyli.
Tak.
A ile tych freestyli?
Cztery.
Cztery?
Mhm.
Mhm.
No dobra. No to jak cztery, to czwórka, no. Jak już będzie.
To u was co? Eee, co, co ciekawego tam jest?
Szczerze, jest tylko jedna słaba karta. W sumie ale ona i tak nie jest słaba.
A gdzie jest?
Za długo myślę.
Na piątce.
No, myślę, kurde, ojej.
To nie będzie piątka.
No. Nie, nie, nie mają, nie, nie, nie mają.
Trójkę bym wziął chyba. Osobiście.
Trójkę czy dwójkę byście wolały?
Jedynkę.
Chyba, że teraz powiedział prawdę.
Trójkę chyba. Ja bym wziął trójkę.
Nie, mi się wydaje, że ja nie wiem, jak ja widziałem Klaudię czy Roxanę, no w ogóle, a nic nie zmieniałem, cały czas mówię po trzy prawdę. No nie ma szans, żeby tego. To jest... Jak zobaczę, że w końcu jestem wpuszczony w maliny przez nie, to wtedy, ale ani razu jeszcze nie zostałem.
Trójkę.
Bo zawsze wychodzę jak szef.
No to wybieraj.
To trzy albo dwa, trzy albo dwa, nie wiem, trzy, dawaj trzy.
Dobra, trójka, tak?
Ostatecznie?
Tak.
Możemy wam powiedzieć, gdzie są.
Kurde.
Imo na piątce jest.
Na piątce chyba jest bramkarka, no.
Na trójce i piątce są bramkarki.
Na trójce i piątce.
Tak.
W sumie i tak byśmy chciał w piątkę strzelić, nie?
Ta, no. Imo to na piątce odda.
No, na piątce.
Mhm, piątka.
To na piątce widać, jakby miała więcej wzrostu właśnie.
Okej. Czyli piątka zmieniona na?
Okej.
Ostatecznie na piątkę. Nie?
Nie ma szans, nie ma szans.
Nie? Nie piątka? Co widzę?
Możemy jeszcze zmienić już, nie?
No, to już miałem brać tą piątkę, no.
<laughs> Ale jeszcze nie wziąłeś, tak?
Jeszcze niby nie, no.
Jeden? No to dawaj, stara.
To jedynka.
Czyli piątka.
Ha!
<laughs> Teraz nie wiem, znowu nie.
<laughs>
A o dwójce co myślicie?
Fajny zawodnik.
Zawodnik, o. Ale to był blef.
Ale mógł tak powiedzieć, no, no.
To był blef. To był blef jak nic.
Imo dwa, imo dwa.
Dwa, dwa, no. Weźcie sobie dwójkę.
Zmienioną na?
No, <laughs>
O, i w
Nie no,
oj, oj,
tym głosie było
Olaf, jesteś
oj, oj.
słychać to dwójeczka.
fatalny! Jesteś fatalny, nie? Jesteś fatalny, chłopie, nie?
Dwójeczka.
Naprawdę. Jak wy zobaczycie, co on robi, jak wy zobaczycie, co on robi z tymi wyborami, naprawdę. Jezus Maria.
<laughs> Metr osiemdziesiąt trzy.
A u nas co?
Jezus Maria, dobra. To wybierzecie jeden.
To są może jakieś eliminacje?
Nie, no teraz nie, teraz mamy bramkarza.
Teraz nie, teraz mamy bramkarza, więc...
To szybki wybór, mamy, mamy skip tak naprawdę, nie?
Na szczęście mamy samych facetów.
No to weźcie... Dwa? Dwa weźcie sobie, no.
Dobra, to bierzemy dwa.
A my?
Też dwa.
Nie ma co tutaj, kurwa, nie mamy środka pola.
Nie, ja już, ja już naprawdę nie, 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 nie chciałem da, da, dać ci do głosu, bo ja wiem, że ty zaraz coś byś kombinował, nie?
<laughs>
No, rezerwy właśnie mamy.
To.
A my teraz zaczynamy pierwszy wybór na rezerwach. No i jest, jest
No teraz możemy
Aj, wy...
wysoko.
dupnąć. Te.
Teraz możemy eliminację zrobić, no.
Dwa.
Nie, no nie, teraz nie, nie.
No my mamy same nonrery.
Jeszcze nie?
No.
Nie, no daj spokój.
Nie, no gdzie?
To weźcie nami, może następny odda.
Eee, co? Pięć?
Cztery.
Dobra, czy teraz pod eliminację coś będzie? No, zdecydowanie tutaj pod eliminację można już podziałać.
No okej, może być, może być.
Dobra, dobra.
To zacznijcie sobie teraz.
Eee, to ja może zacznę, co? No, jedyneczki się pozbędziemy tutaj chyba, co?
To czwórki.
Dwa.
Jest git.
To eliminujemy trzy, bierzemy pięć.
Ja chłopie, idealnie. Mamy taki środek pola, że już nie przechodzą, nie przechodzą, nie?
Let's go! Nice.
Nice, od razu dobre.
Ale ma wzrost.
Nice, nice.
To osiemdziesiąt.
Wzięliście naj-, wzięliśmy najlepszą kartę.
Cztery, no. Szlaczek jeszcze ma, chłopie.
Oj, oj, oj.
Ło, no dobra.
Teraz możecie dobrze.
Mi się wydaje, że a te ch było, mi się wydaje, że gdzieś pod koniec, co?
Tak w środku chyba.
Albo trójka to była, no. Mi się wydaje, że tej dwójce to gówno jest.
Wziął jedynkę albo dwójkę, no.
No, to jeden weźcie.
Oj, proponuję zmienić.
Nie, to jest rozpracowane już zostało, nie?
Nie, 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 nie kupuję. Macie tak słabego blefa, że to jest tragedia.
Oj, serio, proponuję zmienić.
No.
Nie, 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 nie.
Najpierw musiałbym zobaczyć na filmie, ja nie wiem, to...
Mhm.
Czyli wziąć.
Tak.
Jedynka, pewna jedynka, no.
One u nas nie zmieniają w ogóle, a u siebie tylko chcą zmiany, jak wybraliśmy im syf. Ani razu, to jest u was to jest nowicjusze.
Macie coś? Macie coś dobrego tam?
Mamy dwa tocy.
Ale no super, no te to, to i tak nie zagramy nimi.
No dobra, to weźcie sobie dwójkę. Zmieniam na czwórkę, ostatecznie weźcie piątkę.
Ale ta, z, z, no możemy wziąć piątkę.
Piątkę, piątkę. Dobra, dobra, bierz, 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 bierz. Jaki, jakie ma pozycję?
Super, no ale no, no, no żadne właśnie.
Możecie.
No tak, no ale to szybka trójka i nie ma co przedłużać chyba, nie?
Tak.
Dobra.
Dobra.
Też mamy same non-rery, nie ma co przedłużać.
No.
Wy nie macie samych non-rarów.
Mamy tragedię, nie? Nie ma, nie ma co wybierać, serio.
No, nie ma co. No, skip, skip. No bo na mecz zaraz.
To pięć, pięć.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Chyba, że chcecie zmienić. Dobra, już nie możecie zmienić, już
Już za późno.
<laughs> No ale jak skip, non-rary, bez sensu.
wziął. No w sumie tak.
No.
Mówiłem, mówiłem, że wrócił. Mówiłem, mówiłem. Dobra, macie tragedię, tak?
Co? No.
Te...
Ja bym ogólnie zrobił tak, że wybieramy sobie co chcemy, a wy nie.
<laughs> um, a co macie ciekawego?
<laughs>
Możemy się dogadać.
Nie no, skip mamy, serio.
Nikogo nie mamy.
Aha.
No to jeden.
No, jeden szybki. Powiem tak, yy, mamy Gullita. Mamy Gullita i bierzecie go teraz.
Okej, to może eliminację?
Żartowałem. On upadł na głowę dzisiaj rano, mamy skip i weźcie nam wszystkich.
Eliminację chcecie?
Możemy.
Mamy trzy ikony.
No to wam się, no to, no to ja...
Ja wiem, ja wiem od czego one zaczną.
To zacznij, stara.
Czwórka.
Czwórka.
Pięć.
A, dwa.
Kur... No to idealnie fulito. Nie no jeden, bierzemy trzy.
No jeden, bierzemy trzy, no już niech będzie.
No bank jest Gullit teraz, nie, na trójce.
Bierzemy trzy. No, wiem, że jest full, no.
Ja jestem pewna, że mają tam Gullita.
No sto procent. No już trudno, no. Wow, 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 wow.
Oj, oj, oj.
Ale posypało tutaj ładnie, no
Mhm.
Macie coś dobrego, czy nie macie?
proszę, Boże.
Jest parę, jest parę grywalnych zawodników, myślę, nie?
No.
Jak na lipiec to... A wiecie, jak co się rymuje z Gejora?
O, chyba jakieś jezioro.
Hmm.
Mamy naprawdę kartę, która nam się przyda. Nawet dwie.
Hmm.
Dlatego, we, dla, dlatego weźcie dwa.
Dwie!
A co, co powiecie o...
Dwie karty!
Dlatego dwa weźcie.
Dwie karty grywalne mamy.
I patrz, one, one, nie, one
Dwie.
Co powiecie o trójce?
nie biorą dwójki, nie? Co?
O trójce.
O trójce, no trójki akurat byśmy akurat nie chcieli.
Nie, trójka nam nie pasuje. No.
A, jed...
Ale za to piątka już lepiej, no.
A jedynka?
Jedynka, no, może się przydać.
Może się przydać, ale to nie jest aż tak zajebiste, nie?
To nie, to nie, do jedynki w sumie też bym nie chciał.
To nie jest, że to... Nie,
Nie mam
Nie,
nie, nie, nie.
pojęcia,
Nie wiem
nie ma co.
nie.
też, no, nie wiem.
A czwórka? Mówiliście o czwórce?
Czwórka, to by było.
No.
No, no, nie masz nawet, nawet o tym nie masz.
Nie, we, nie weźmiecie tego tak czy inaczej, no ale...
Nie rozmarzył, nie, nie, nie ma co. Mi się wydaje, że wybiorą pomiędzy dwójką, trójką i piątką.
Mhm.
Na czwórkę, jedynkę nie mamy co patrzeć.
Mhm, mhm, mhm.
Okej.
<laughs>
Tak to zakręciliśmy, że muszą wybrać dobre. No
Dobra.
Co myślisz?
to jest...
No.
To jest za dobrze zagrane.
No to dwa, dwa.
Zmienione na?
Nie no, już was tak, taki wywiad przeprowadziłyśmy, że chyba wiemy, że właśnie,
Że już wszystko wiemy, nie?
No, ale ja na waszym miejscu bym zmienił.
że ta dwójka to będzie to.
I mówimy to po raz kolejny. I wtedy wybraliście Gullita, więc lepiej, żebyście zmieniły to, nie?
A Alvin też tak byś zmienił?
Ale patrz, Alvin się teraz nie odzywa, czyli może faktycznie na tej dwójce coś jest.
No właśnie.
Możemy wziąć dwójkę, ale ty wezmę.
Zmieńmy tą dwójkę, stara.
Tak, myślisz?
No.
No to wybieraj.
Nie.
Tak?
Ja nie wiem, stara, nie mam pojęcia teraz, nie?
To weźcie sobie piątkę.
Nie wiem.
Ostatecznie piątka, ta bez zmian, wiadomo, wchodzimy. Czyli piątka, ta?
Tak.
Piątka, no.
Ja pierdolę.
To zagrane mistrzowsko, kurwa.
Kur...
Albo nie.
Yy...
Wszystko tylko nie trzy.
No nas to samo.
No, no to samo.
Mm. Hmm. Bierzemy im trójkę.
No, myślę, że wziąłem trójkę.
Wszystko byle nie trzy, tak?
Co?
No, że się zastanawiają tyle.
To weźcie trzy.
Trzy, no. Weźcie trzy po prostu.
Czyli trzy?
Mhm.
Tak. Bo u nas też by...
Ostatecznie?
Ta, bo u nas też będzie trójkę i lecimy dalej.
Dobra.
No dobra.
Nie, nie bierzemy u was trójki, nie ma szans, że weźmiemy trójkę.
Nie ma szans, no nie ma szans. Stara, decyduj, bo ostatnio mi nie wyszło chyba.
Mi też ostatnio nie wyszło, mi się wydaje, ale ja bym dała jedynkę taką.
Mhm, w sumie.
Myślisz?
W ogóle nie bierzemy jedynek.
No właśnie.
Ja.
I powiem tak, mamy Cruyffa Thunder, nie? I on...
Cruyffa Thunder i mamy Eusebio. Na jedynce jest Eusebio.
On... No, on sobie jest jeden... Na trójce jest właśnie Cruyff.
Ale w sumie oni nam już wzięli Eusebio.
Nie, coś się gubią, coś się gubią, mi się wydaje, z tą jedynką.
Oni nam wzięli już Eusebio, nie?
No dziewczyno,
Więc...
Ta, my już mamy.
nie masz pojęcia, kto się gubi, a kto nie w tym nagraniu.
<laughs> To to daj jeden.
Czy Eusebio?
No tak.
Roxana! Lepiej to zmień! Dla własnego dobra, nie?
No to weźcie sobie dwa i może w następnym będziecie mieć eliminację.
No to nie, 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 wy też bierzecie sobie dwa.
<laughs>
<laughs> Tak, też bierzecie dwa.
Razem bierzemy dwa? <clears throat> No dobra.
Dobra. My nie mamy, więc yy, weźcie sobie trzy.
Jest okej. Też trzy.
Zmienione na?
Nie, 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 nie.
Nie, nie. Ona powiedziała trzy, żeby wyeliminować sobie tego, żeby nie wziąć trójki.
Mhm, mhm.
Większa szansa, bo skoro ta liczba padła, to już nie
Trzy.
<laughs> Czyli trzy?
weźmiemy jej trójki, nie? Tak.
Trzy bez zmian.
Na czwórce, piątce i dwójce są fajne karty.
Mhm, mhm.
To ta dwójka chyba, co?
To dwójka, no.
Ostatecznie.
No.
Dobra.
Co, jak skip to chyba szybka piątka i do spania, myślę.
No jest szybki, to co?
No, no i nie ma co na skipie, myślę.
Dobra.
Dobra, my już mamy gówno. Oj, chyba, że nie.
Oj!
Chyba, że nie.
Cia. Ale ta reakcja była najpóźniej, wiesz o tym?
Czekaj, oni tak, ale oni też mogli tak zrobić, wiesz, specjalnie. Ja myślę, że taka trójka może być bezpieczna,
Mamy Alexa Sandro Złotego, nie przedłużajcie tego.
No.
Ale byli zgodni, więc mi się wydaje, że na
nie?
Mamy Alexa Sandro
piątce po prostu mają coś dobrego.
Ja myślę, że czwórka albo piątka jest coś dobrego.
Złotego siedemdziesiąt osiem. Przed, nie przedłużajcie tego.
Tak, to jedynka dla bezpieczeństwa.
A po, na, po, nie, bo się na początku tak
Nie?
Mamy złote karty, skipnijmy, to mecz jest zaraz.
powiedzieli, że słabo, więc może też słabo. Ja bym trójkę dała.
Ja pier...
Trójka, no.
Weź tę trójkę już. Pięć.
I bramkarz teraz, tak?
I bramkarz teraz u was też?
No, no.
To co, eliminację?
Ta bramka.
Śmiało.
Tak, śmiało. Tak, tak, śmiało.
No dobra, to zacznijcie.
Cztery.
Cztery, cztery.
Chociaż,
Już jest git.
To jeden.
chociaż ten a nie.
Yy, wzrost, oj, dwa.
No to trzy, bierz.
Dwa, trzy, czyli co?
Czyli co?
No oni dwa, my trzy.
Czyli bierzemy?
Pięć.
Pięć.
Dobrze.
No to pokażcie ten składzik.
Kurwa, no nie chce mi się grać tą formacją, no nie chce mi się, nie chce mi się grać tą formacją po
Składzik.
Myślisz, że
prostu, no.
Ja
trolują, czy nie?
Co, oni mają trójkę, czy co?
jestem dobrej myśli.
No nie chce mi się tym syfem grać po raz siedemdziesiąty piąty z rzędu.
Bo
Oczywiście! A dobra.
Ej, bez kitu!
O, bez kitu.
piątka z tyłu.
Piątka na trójkę.
Chłopie! Przecież w porównaniu z tym to my mamy Dream
Ej, mieli tego chudika.
No dobra, ale trójka to jest największy syf!
Team, nie? Oni mają piątkę!
Ale jaki mają składy.
Chłopie.
Ale na trójkę, stara, nie ma szans, że przegramy.
Ej, dobra, stara. Co, na ten, na, na krótko?
One mają schematy chyba. No, one mają schematy.
Schematy.
Jezus, jakie spoceństwo.
Aj, aj, aj.
Spalony, spalony, kurwa.
Ajajaj!
Oj!
O, dobrze było, dobrze.
Lecimy.
To jest Zola? On jest prawonożny, nie?
Chyba.
Tak, chyba tak.
O, chłopie! Pajki tunel.
Jak on nie wziął tej
Daję!
O!
piłki, no?
Ale to
Boże, jak
Ja
zrobili!
łatwo, Boże, jak łatwo,
pierniczę.
Nie.
Boże, jak łatwo!
Ale czemu mu tej piłki nie wziął?
O, jeszcze tutaj do kamery.
Ładnie, ładnie, ładnie.
No to dzieciaczki, no.
To jest Zola?
Ta. Neski chyba, no, ale chłopak. Jezus
Spokojnie.
No dobrze, no na luzie.
Maria. Leci
Tak jest.
Ale dał.
to Iwo, szybki, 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 szybki.
No ja tu na środku.
Ma dziewięćdziesiąt tempa ten Todibo.
Daję ci.
Ale są kłopoty, ale są kłopoty!
Ja tobie.
No!
Eee, nice!
Ej! Dobrze! O, mnie nie strzelasz. <laughs>
Stara, nie.
Nie, jeszcze nie. Ale Olaf trochę troluje tutaj.
<laughs> No ja, no.
Dawaj, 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 to zrobisz.
Dobra, bronię się, no przecież, przecież wiem, gdzie strzelają, nie?
Oni to zrobią, myślisz?
Ja wiem, ja wiem, gdzie strzelają.
Dobrze, let's go!
S!
Nice.
Bo się bawi, już rozumiesz?
<laughs> Czemu cieszynki zrobiłam?
Ale widzicie, dziewczyny, co my robimy? Triki przed polem karnym tutaj, no przecież
A, tak, wiemy.
A my nie? My też trykujemy sobie.
błagam was, kurde.
Rainbow, te, te sprawy.
O! To jest twoje, kończysz to.
O nie.
Oj, Zola!
Ja pier...
Oj, oj, oj.
O!
O Jezus Maria, Olaf, nie, pom nie pomagasz mi, nie?
Co to było? Co to było? Co to było?
Nie pomagasz mi.
Ej, co to było?
Czemu nie uderzysz po krótkim, chłopie?
Czemu, ale czemu to, co to było?
Od razu się dopiero ruszam. Jezus, dobra, wy... O, no okej.
O, o, o,
To jest...
Oj, oj,
o!
Chłopie, to było wypisane w
oj, ale
Ale mają te schematy!
gwiazdach, nie? Że ostatnia minuta,
schemacik!
Let's go!
ostatnia minuta i niekryty Podolski, no jakby...
Spokojnie, niech to, spokojnie, druga połowa.
O Jezus. Pa, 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 pa. O Jezu, nie! Jest! O! Rafa, Rafa,
Ale jak?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Rafa, Rafa, Rafa! Nigdy we mnie zwątpił, nigdy we mnie zwątpił, nie?
To był taki fart. Oni nawet musieli tam podać, nie?
Teraz musicie grać przez obronę i parę przerzutów przez dziesięć minut, pamiętajcie.
Cieszynki robią jak coś.
<laughs>
<laughs> Teraz zrobię to samo jeszcze.
Dobra, no nie będzie i tak nic z tego, przecież wiemy.
Tak! Jest!
I liczyć!
Ja pierdzielę!
Ja...
No przecież niemożliwe!
Jesteście złomowane! Wyjdźcie z połówki w tym meczu, proszę was, raz!
Nie mogę, nie. Od razu wiadomo, kto jest przy piłce, jak coś.
Patrz, co oni robią.
<laughs> O, jakie drewno! Nie! Jakie drewno!
Dobra, dobra.
Kury.
Tak, no i dobrze, ten bra...
Jak na czas grają!
Oj, oj, o, o, o! I koniec meczu, brawo.
No nie!
Kurwa, no nie wierzę w to!
Jak na farcie, no ale nie no, różnica
No cóż, no cóż, no.
Na farć.
składów była taka, że serio wstyd, że tylko trzy dwa, nie?
No to przez ten skład, przez ten skład przecież wiadomo,
Naprawdę.
Jaki skład.
tak, no. Aha, no pięknie, no dobra. No nic, dziękujemy bardzo za, za meczyk, tak?
Dziękuję, super się grało.
No, trzymajcie się i nara!
Dobra, w sensie zazwyczaj dostaję trudniejszych rywali w pierwszej rundzie.
Kurwa.
<laughs>